Dzień dobry. Z całą pewnością słyszeliście, iż apelacyjny system we Francji jest bardzo rozbudowany. Tymczasem w Hiszpanii mamy do czynienia z znacznie prostszym rozwiązaniem, dlatego że znakomita większość regionów ma, można powiedzieć, taki sam status. Status, który określamy jako D O. Natomiast dwa z regionów hiszpańskich mają status wyższy. To oczywiście jest Rioja i tutaj myślę, że nie ma żadnych wątpliwości, region bardzo znany, dostarczający fantastycznych win. Ale drugi obszar, który również może się cieszyć statusem D O C, nazywa się Priorat. Znacznie mniejszy, żeby nie powiedzieć trzydzieści kilka razy mniejszy niż sama Rioja. Co zatem leży u przyczyn, iż ten malutki region Priorat zyskał tak wysokie uznanie w kręgach miłośników wina? Zastanawiając się nad wyjątkowością regionu Priorat, nie sposób pominąć jego położenie geograficzne, jak i oczywiście klimat. Priorat położony jest niedaleko miejscowości Tarragona, która jest miastem nadmorskim, a więc można by spodziewać się, że klimat w Prioracie będzie śródziemnomorski. Tymczasem w Hiszpanii ta część jest bardzo górzysta. Zatem dolinka, czy w zasadzie dolina Priorat otoczona jest ze wszystkich stron dosyć wysokimi szczytami górskimi, a tym samym one blokują dostęp klimatu śródziemnomorskiego. W związku z tym w dolince Prioratu mamy przede wszystkim bardzo upalne lata, no żeby nie powiedzieć ekstremalnie upalne, doświadczyłem tego na własnej skórze, ale jednocześnie wysokość nad poziomem morza powoduje, iż temperatura potrafi tam spadać w ciągu nocy o kilka czy kilkanaście stopni. Zatem winogrona mają szansę mieć odpowiedni poziom kwasowości po to, aby odpowiedzi, aby zachować pewnego rodzaju werwę i strukturę. Kolejny element, który wyróżnia Priorat od innych regionów geograficznych w Hiszpanii, to odmiany winogron. Tak jak w zasadzie w każdym miejscu możemy spotkać tempranillo jako dominującą odmianę winogron, tak w Prioracie te dwie, które tam dominują, nazywają się Garnacha i Carinea. Jak to się stało, że te odmiany winogron trafiły do tej części Hiszpanii? Otóż w roku tysiąc sto sześćdziesiątym trzecim Zakon Kartuzów wysłał swoich przedstawicieli do Hiszpanii, a w zasadzie do Katalonii de facto, na poszukiwanie nowego miejsca, w którym mogliby założyć kolejny klasztor. Zakon Kartuzów to ten, który pochodzi z okolic Grenoble w obecnej Francji, w okolicach miejscowości Chartreuse i słynie w tej chwili, w naszych czasach, z produkcji niesamowicie intensywnego smakowo likieru Chartreuse, który powstaje ze stu trzydziestu ponad ziół. Recepturę tego likieru znają właśnie tylko mnisi. No i w tym tysiąc sto sześćdziesiątym trzecim roku mnisi pojechali, czy pojechali, poszli do Katalonii szukać miejsca. Znaleźli obszar w obecnym prioracie i tam postanowili założyć klasztor, który, który nazwali Kartojsza. A jednocześnie na potrzeby, że tak powiem, własne, zarówno bytowe, jak i liturgiczne, zaczęli uprawiać tam winorośl i przywieźli ze sobą odmiany winogron, takie francuskie. W związku z tym garnacza to nic innego jak grenache francuskie, a Carinea to jest to sama odmiana winogron, którą we Francji nazywamy Carignan. I stąd te właśnie dwie odmiany winogron trafiły i zdominowały na kolejne setki lat region Priorat. Historia regionu Priorat zaczęła się bardzo barwnie i można powiedzieć, że przez kolejne setki lat przebiegała bardzo pomyślnie dla rozwoju winiarstwa. Ale oczywiście, jak w bardzo wielu miejscach w Europie, przyszła epidemia filoksery, tej malutkiej amerykańskiej mszycy, która zrównała winnice tamtejsze. One dosyć długo się odbudowywały, a jednocześnie można powiedzieć, że los nie do końca sprzyjał tamtemu regionowi, dlatego że w górach położone winnice są dosyć trudne, jeżeli chodzi o uprawę. De facto do obecnych czasów tam przede wszystkim wykorzystywane są do pracy konie, jak i muły. W związku z tym trudno mówić o jakiejś mechanizacji. A tuż po drugiej wojnie światowej, wtedy kiedy wiele osób szukało łatwiejszego życia w dużych miastach, nastąpiła sytuacja odpływu ludności z Prioratu właśnie do pobliskiej między innymi Barcelony. Ona jest oddalona od Prioratu o około dwie godziny jazdy samochodem. W związku z tym w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych region, można powiedzieć, że był niemalże wymarły. Przede wszystkim mieszkali tam starzy ludzie, którzy nie mieli sił po to, aby zakładać nowe winnice. W związku z tym garnacza i Carinea, będąc długowiecznymi odmianami winogron, w zasadzie nie rozwijały się, nie były na nowo sadzone, tylko tak trwały, nabierając złożoności. A tym samym w regionie nie powstawały nowe winnice i, i wręcz można powiedzieć, że region był na skraju wymarcia. Do lat dziewięćdziesiątych, kiedy kilku ambitnych winiarzy, zresztą jak w wielu innych miejscach Europy w tamtym czasie, szukało pewnego rodzaju oryginalności i szukało inspiracji w starych odmianach winogron, w starych parcelach. I od tamtych lat dziewięćdziesiątych nastąpiła pewnego rodzaju ekspansja czy, czy rozwinięcie regionu i pojawiły się w tym miejscu niesamowite, niesamowicie wysokiej jakości wina i zaczęły kolejne winnice odbudowywać się. Nie ma ich obecnie zbyt wiele, tam jest około stu dwudziestu winiarzy, którzy produkują wina w butelkach, zatem no niewielki region, dwa tysiące hektarów to także nie jest jakaś ogromna powierzchnia, ale to jest również element, który bardzo mocno wpływa na tą wysoką jakość win z Prioratu w kontekście innych win z całej Hiszpanii. Sprawdźmy zatem na przykładzie wina z Cartoixa de Montsalvat, jak smakuje wino z Prioratu. Przede wszystkim myślę, że trzeba tutaj zwrócić uwagę na wydajność zbiorów, dlatego że w wielu płaskich miejscach niczym niezwykłym jest wydajność około dziesięciu ton winogron z jednego hektara. Wysokiej jakości wina powstają mniej więcej gdzieś z pięciu, czterech ton. W Prioracie dwie trzy tony to jest taka standardowa, można powiedzieć, ilość. W Cartoixa de Montsalvat mamy zaledwie tysiąc kilogramów winogron z jednego hektara. Zatem ilość owoców, która jest wykorzystywana na powstanie wina z takiego właśnie jednego hektara, jest niesamowicie niewielka. I to jest kolejny czynnik, który powoduje, iż wina Prioratu są niesamowicie interesujące, a przede wszystkim bardzo skoncentrowane. Wino w butelce dojrzewa dosyć długo. W zasadzie tutaj trudno mówić o młodych winach. To jest osiemnasty rocznik, wino, które zaczyna dopiero jakby swoją przygodę w kieliszkach miłośników wina. Nos och, jest szalenie rozbudowany. Tutaj ta owocowość, którą znamy tak bardzo dobrze z win hiszpańskich, nie odgrywa pierwszoplanowych skrzypiec. Przede wszystkim mamy pikantność, mamy suszone zioła, mamy nuty likierowe, mamy taką bardzo koncentrację dużą dojrzałych nut, mocno osadzonych też w takich niuansach glebowych. Wręcz czujemy takie krzemieniowe, lekko dymne historie. Wino bardzo złożone, pełne treści, pełne charakteru. Garnacza nie jest zazwyczaj tak winem bardzo ekstraktywnym. Tutaj starsze krzewy, chociaż akurat na to wino, one może nie są jakoś tak, można powiem, ponadprzeciętnie dojrzałe, mają dwadzieścia pięć lat, ale górski, górski teren powoduje, iż garnacza tam zyskuje bardzo taką mocną ekstraktywność. Wino długie, treściwe, bogate. Zatem niska wydajność to kolejny element po klimacie i odmianach winogron, które bardzo mocno definiują styl win Prioratu. I wreszcie czwartym elementem, który musimy uwzględnić rozważając wina z Prioratu, a wydaje mi się, że chyba jednak najważniejszym, jest ten może niepozorny kamień, ale to jest licorella, rodzaj łupka, który pokrywa większość gleb Prioratu. Ten łupek ma kolor czasami czerwonawy, wręcz taki złotawy, dlatego że łupek bardzo jest bogaty, o, bogaty w różnego rodzaju minerały, które mocno wpływają na smak wina. Zobaczmy, czy rzeczywiście w tym winie Montsalvat, Cartoixa de Montsalvat. To jest wino o nazwie Montgarnaxt, rocznik dwa tysiące trzynaście. Czy rzeczywiście ten łupek tutaj nam się pojawi? Och, tak jak pierwsze wino było bardzo rozbudowane, bardzo treściwe, tak tutaj mamy po prostu aż wybuch, eksplozję różnego rodzaju nut. Takich właśnie mocno przypominających nam nuty krzemieniowe. To wręcz jest taki krzemień potarty, który niemalże generuje iskry i powoduje, że ten kamień pachnie tak bardzo intensywnie. Tutaj też mnóstwo takich ziołowych jakichś nut, bardzo goździkowe, pieprzne, czekolada, takie drewno cedrowe. Zatem łupek, który nie tylko oczywiście wpływa na, na, na smak i na zapach, ale również przede wszystkim sprawia, iż winogrona muszą walczyć o wodę, dlatego że łupek, będąc materiałem dosyć przepuszczalnym, sprawia, iż woda stamtąd szybko znika. W związku z tym winogrona muszą głęboko zapuszczać korzenie, aby szukać wody i substancji odżywczych. Tutaj mamy wino z krzewów częściowo, które mają już dobrze ponad sześćdziesiąt lat. Złożenie i intensywność. To takie elementy najbardziej charakterystyczne dla tego wina. Zatem podsumowując, Priorat to przede wszystkim górski, suchy region, gdzie dominują odmiany nie do końca aż tak często występujące w Hiszpanii. To również miejsce o bardzo niskiej wydajności zbiorów z jednego hektara. To także Licorella, niesamowita gleba. I wreszcie myślę, że element, który spaja to wszystko, to winiarze. Cartoixa de Montsalvat to winnica prowadzona przez, czy zaprowadzona, czy założona przez Francesca Sancheza Bassa, człowieka pochodzącego z Prioratu, który swoją niewielką produkcją tak naprawdę stara się pokazać kwintesencję i charakter tamtejszych win. Tych butelek powstaje zaledwie kilka tysięcy, a wina topowego Francesca zaledwie około tysiąca. Tak więc malutcy producenci wykorzystujący ten trudny geograficznie region potrafią tam stworzyć niesamowite cuda, które potrzebują długich lat, aby dojrzeć, ale wówczas oddają nam naprawdę wspaniałą historię i wspaniały charakter skoncentrowanych, treściwych, bogatych win. Zatem szukajcie win z Prioratu, zastanawiajcie się, jak one smakują, pachną i przede wszystkim rozmawiajcie na ich temat, bo przecież to są wspaniałe wina do tego, żeby prowadzić dywagacje czy wręcz długie wieczorne dysputy. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem.